Cześć, tu znowu Siekla, a to kolejny odcinek z Pucharu Świata w grze D S J cztery na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w TITISEE-NEUSTADT, także zapraszam do oglądania. No i kwalifikacje dla nas rozpoczyna Piotr Żyła, jak sobie poradzi. Dobre wyjście z progu było, jest Piotrek, no sto trzydzieści metrów mi się wydaje, że przekroczył, więc kwalifikacje są zaliczone. Maciej Kot, sto czterdzieści i pół metra potrzebuje. Rozmiar skoczni tutaj skoczni w Titisee wynosi sto czterdzieści dwa metry. Maciek troszeczkę wysoko wyszedł, ale znowu miał problemy po wyjściu z progu i to jest coś koło stu dwudziestu pięciu metrów. Kamil Stoch, pięćdziesiąty dziewiąty numer startowy w kwalifikacjach. No Kamil szarpnął po wyjściu z progu, a teraz Kamil leci, leci jak bardzo podobny do Maćka Kota i również miał jakieś problemy po wyjściu z progu. Stefan Hula, kolejny z Polaków. Jak sobie poradzi Stefan? Dobre wyjście z progu, tak mi się wydaje, szybuje Stefan, wysoko, jest wysoko i świetny skok Stefana Huli w kwalifikacjach. To było coś koło stu trzydziestu pięciu metrów, a teraz już Dawid Kubacki, sześćdziesiąty drugi numer startowy. Dawida stać na dalekie skoki, tutaj jest dobre wyjście z progu, Dawid również wysoko jak Stefan, wysoko, Dawid jeszcze dalej od Stefana w okolicach stu czterdziestu metrów. Jak się prezentuje miejsca Polaków w kwalifikacjach? Nie było Kuby Wolnego. Czwarty Dawid Kubacki, dziesiąty Stefan Hula, dwudziesty pierwszy Piotr Żyła, dwudziesty czwarty Kamil Stoch, dwudziesty ósmy Maciej Kot. No i zakwalifikował się po prostu Jakub Wolny. Teraz już zapraszam Was na pierwszą serię konkursową. No i rozpoczynają dla nas Piotr Żyła, sto trzydzieści trzy i pół metra, aby objąć prowadzenie. Ma trzydziesty czwarty numer startowy Piotrek. Prędkość na progu dobra, dobre wyjście z progu jest Piotrek wysoko, szybuje, szybuje, świetnie Piotr Żyła. Ponad sto trzydzieści pięć metrów i będzie w tym momencie liderem tego konkursu. sto trzydzieści cztery metry, no to jest pół metra dalej niż musiał skoczyć, ale noty za styl Piotrek bardzo ładnie ostatnio stylowo skacze. Jest jednym z tych najładniej stylowo skaczących skoczków. Piękny skok z Piotra Żyły. Które to będzie miejsce? Myślę, że oczywiście powinno być pierwsze. I jest pierwsze miejsce Piotra Żyły z notą sto czterdzieści dwa i dwie dziesiąte. Maciek Kot, sto czterdzieści dwa metry, aby walczyć z Anze Laniškiem, który skoczył sto czterdzieści metrów. Czy Maćka stać na daleki skok? Miejmy nadzieję, że tak jest. Maciek dobrze, Maciek dobrze, Maciek. Świetny skok Macieja Kota. Bardzo podobny do Piotra Żyły, chociaż troszeczkę gorszy stylowo. Co to była za odległość? sto trzydzieści cztery metry, czyli dokładnie tyle samo, ile skoczył przed chwilą wspominany Piotr Żyła. Tylko czy to Maćka uplasuje na drugim miejscu? Wydaje mi się, że nie. Który jest w tym momencie Piotrek? Nawet nie wiem, więc zaraz zobaczymy. Maciej Kot czwarte miejsce. sto czterdzieści i siedem dziesiątych to jego nota. Kamil Stoch. sto czterdzieści dwa metry cały czas, aby objąć prowadzenie. Czy Kamila stać na taki skok? Na pewno go stać, ale czy to zaprezentuje? Jest dobrze, Kamil, jest dobrze, jest dobrze, świetnie Kamil Stoch. Wszyscy Polacy na razie skaczą na podobnym poziomie, czyli coś, coś koło stu trzydziestu pięciu metrów. Kamil skoczył pół metra bliżej niż Piotrek i Maciek, czyli sto trzydzieści trzy i pół metra. Czy to go uplasuje przed nimi, czy za nimi? Nota Piotrka sto czterdzieści dwa i dwie dziesiąte, a nota Kamila jaka będzie? Zaraz się przekonamy. Nota Kamila sto czterdzieści dwa i trzy dziesiąte, o jedną dziesiątą. Dzięki jednej nocie za styl wygrywa Kamil. No i Stefan.
Czy Stefan sobie dobrze poradzi? Zaraz zobaczymy. Wyjście z progu dobrze wyglądało, chociaż troszeczkę szarpnął Stefan i to jest ponad sto dwudziestopięciometrowa odległość. Na razie najgorzej z, z Polaków się zaprezentował niestety Stefan Hula. Nie wiem, czym to jest spowodowane. sto dwadzieścia pięć metrów Stefana. Po wyjściu z progu strasznie zaczął aktywnie lecieć, co właśnie przez to mi się wydaje, że tak najgorzej się zaprezentował. Ale w drugiej serii go zobaczymy, miejmy nadzieję, że się, że się wtedy poprawi. Na razie sto dwadzieścia punktów, siedemnaste miejsce Stefana Huli. Dawid Kubacki. Najwyżej z naszych skoczków w kwalifikacjach. Na czwartym miejscu je zakończył, a jak będzie teraz? Na progu ładnie to wyglądało, ładnie się położył Dawid, chociaż nisko, nisko, Dawid, nisko! Troszeczkę dalej od Stefana Huli, ale myślę, że nie będzie Dawid tutaj walczył o czołówkę w tym konkursie. To jest tylko sto dwadzieścia siedem metrów, tylko albo aż, bo miejmy nadzieję, że Dawidowi się uda, naszemu triumfatorowi turnieju czterech skoczni z tego sezonu. No Dawid po tym turnieju ma troszeczkę gorszą formę. Miejmy nadzieję, że to mu przejdzie. sto trzydzieści i jedna dziesiąta nota Dawida. Dopiero dwunasty jest, a już od razu po nim Jakub Wolny, wicelider Pucharu Świata. Najlepszy nasz skoczek właśnie w tym sezonie. Spóźnił na progu Kuba, coś się tam stało, nisko. Kuba Wolny znowu upada. Coś nieprawdopodobnego. Drugi konkurs z rzędu Jakub Wolny upada. Upadł w Val di Fiemme, strasznie spóźnił na progu. osiemdziesiąt siedem i pół metra. Fatalny to był skok, chciał jeszcze pociągnąć tutaj, myślał, że przeleci nad tą bulą, ale nie dał rady i przez to upadł. Nie wyglądało to na jakiś groźny upadek, ale zawsze to jest troszeczkę złość. I to jest, no nie będzie Kuby w drugiej serii, czterdzieste piąte miejsce w tym momencie. A miejsca Polaków prezentują się następująco. Najwyżej z naszych jest sklasyfikowany Kamil Stoch na czwartym miejscu, piąty Piotr Żyła, siódmy Maciej Kot, trzynasty Dawid Kubacki, dwudziesty Stefan Hula i czterdziesty szósty Jakub Wolny. Między siódmym a czwartym miejscem jest bardzo mała różnica, więc tutaj się wszystko jeszcze będzie mogło zdarzyć. A teraz zapraszam Was już na drugą serię konkursu. No i drugą serię rozpoczyna dla nas Stefan Hula, dwudziesty po pierwszej serii, sto dwadzieścia pięć metrów skoczył, teraz sto dwadzieścia pięć i pół, aby objąć prowadzenie. Teraz jest dużo lepsze wyjście z progu, chociaż znowu jakieś problemy miał Stefan Hula i to jest sto dwadzieścia sześć siedem metrów, tak mniej więcej mi się tak wydaje. No nie będzie Stefan w tym konkursie w czołówce. sto dwadzieścia sześć metrów. No tutaj było to bardzo dobrze widać z tej kamery, tak jakby jakiś podmuch dostał, albo to są jakieś problemy Stefana, jakieś głębsze. No będzie musiał troszeczkę potrenować przed Zakopanem. I na razie pierwsze miejsce Stefana Huli, nota dwieście czterdzieści cztery i osiem dziesiątych. A jak zaprezentuje się nam Dawid Kubacki, trzynasty po pierwszej serii. Dawid będzie chciał zaatakować, sto trzydzieści i pół metra potrzebuje. Dawid spóźnił na progu jak Kuba w pierwszej serii, nisko, Dawid fatalnie! Coś nieprawdopodobnego, co się stało z Dawidem Kubackim w drugiej serii konkursu.
Ile skoczył Dawid? To jest osiemdziesiąt jeden i pół metra. Zdecydowanie najgorszy skok ze wszystkich Polaków jak na razie. Strasznie spóźnił na progu, przez co w ogóle nie był w stanie nam tutaj się zaprezentować Dawid w drugiej serii. To będzie jedno z ostatnich miejsc tego konkursu. Na razie jest piętnasty. Maciej Kot siódmy po pierwszej serii. Maciek, atakuj podium. sto trzydzieści cztery metry skoczyłeś, teraz sto trzydzieści trzy. Metr bliżej niż w pierwszej serii, a teraz dobrze wyszedł Maciej z progu, jest wysoko, jest wysoko, kapitalny skok Macieja Kota, coś koło stu trzydziestu dziewięciu metrów. I jaka to była odległość? sto trzydzieści osiem i pół. Fenomenalny skok Macieja Kota. Będzie najprawdopodobniej na podium, bo to jest atak po prostu na tą top trzy po pierwszej serii. Chociaż tam jeszcze przed nim jest dużo dobrych skoczków. Na razie jest na pierwszym miejscu z notą dwieście dziewięćdziesiąt i pół punktu. A już Piotr Żyła. sto czterdzieści trzy metry, aby objąć prowadzenie. Piąty po pierwszej serii. Stać go na daleki skok tutaj. Musi wyprzedzić Daniela Andretandego. Coś się stało, tak samo jak z Dawidem Kubackim, tylko zamiast spóźnić Piotrek to się zupełnie krzywo wybił. Coś nieprawdopodobnego, co się dzieje w tym konkursie z niektórymi z polskich skoczków. Na prowadzeniu jest na razie Daniel Andretande, który skoczył sto czterdzieści jeden metrów w drugiej serii i to może mu dać również nawet zwycięstwo w tym konkursie. Zależy wszystko od Kamila Stocha, Stefana Krafta i Anže Laniška jeszcze. I Ryo Kobayashiego. No i właśnie Kamil przed chwilą wspominany, czwarty po pierwszej serii. sto czterdzieści dwa i pół metra, aby walczyć z Danielem Andretande. Stać Kamil na daleki skok, dobre wyjście z progu, jest Kamil wysoko, jest wysoko, jest wysoko, jest świetnie Kamil Stoch. No nie będzie liderem, ale powinien być, myślę, drugi. Na drugim miejscu cały czas przypominam jest Maciej Kot. sto trzydzieści siedem i pół metra, metr bliżej od Maćka. Czy to wystarczy, żeby go wyprzedzić? Myślę, że powinno wystarczyć. Daniel Andretande już co najmniej czwarty. Maciej Kot co najmniej szósty. Kamil co najmniej piąty, tak mi się wydaje. Zaraz zobaczymy, które miejsce Kamila Stocha. Jest to miejsce trzecie? Czyli jednak jest za Maciejem Kotem. I jak się prezentuje tabela po zakończeniu konkursu? Zwycięża Daniel Andretande, drugi Maciej Kot, trzeci Kamil Stoch, następnie Stefan Kraft, Siergiej Tkaczenko piąty. Gratulacje. Szósty Timi Zajc, siódmy Ryoyu Kobayashi, ósmy Yuki Sato, dziewiąty Robert Johansson i dziesiąty Stefan Hula. Gdzie się podział Anže Lanišek? Aż tak zepsuł drugi skok, że go nawet w czołowej dziesiątce nie ma. No coś nieprawdopodobnego po prostu. W drugiej dziesiątce możliwe, że jest jedenasty Karl Geiger, dwunasty Simon Ammann, trzynasty Robin Petersen, następnie Taku Takeuchi, Filip Aschenwald na piętnastym miejscu, szesnasty Wiktor Polaszek, Eetu Nousiainen, siedemnasty Markus Eisenbichler, osiemnasty, dziewiętnasty Jan Hörl i dwudziesty Filip Szakala. Nadal tutaj nie ma Anže Laniška, coś nieprawdopodobnego. Ile on skoczył w tej drugiej serii? Może upadł i dlatego go nie ma? Nie wiem, zaraz się przekonamy. Dokładnie tak, dwudzieste pierwsze miejsce Anže Laniška, słaby skok, tak samo jak Piotra Żyły i Dawida Kubackiego. dwudziesty drugi jest Pius Paschke, dwudziesty trzeci Johann Andre Forfang, dwudziesty czwarty Antti Aalto, dwudziesty piąty Piotr Żyła. Następnie Dawid Kubacki, Konstantin Schmidt, Daniel Huber i Tomasz Wańczura. Ostatnim punktującym jest oczywiście Sabirzhan Muminow, czyli dwóch Kazaków punktuje w tym konkursie. Naprawdę gratulacje.
A klasyfikacja generalna Pucharu Świata prezentuje się tak, że pierwszy jest Ryoyu Kobayashi z siedemset dziewięćdziesiąt trzy punkty ma. Na drugie miejsce wskakuje Kamil Stoch, trzeci Jakub Wolny, czwarty Maciej Kot, piąty Dawid Kubacki, szósty Stefan Hula, następnie Stefan Kraft na siódmym miejscu, ósmy Piotr Żyła, dziewiąty Karl Geiger i Junshiro Kobayashi zamykający tą czołową dziesiątkę. Stefan Kraft awansował przed Piotra Żyłę, a Kamil Stoch przed Jakuba Wolnego. Naprawdę nieźle. Na jedenastym miejscu Daniel Andre Tande, który awansował chyba z dwudziestego nawet. dwunasty Filip Aschenwald, trzynasty Richard Freitag, czternasty Johann Andre Forfang, piętnasty Andreas Stjernen, szesnasty Domen Prevc, siedemnasty Andreas Wellinger, osiemnasty Siergiej Tkaczenko. Naprawdę tu się należą wielkie brawa dla niego. Od turnieju Czterech Skoczni skacze równo i daleko. dziewiętnasty Simon Ammann i dwudziesty Markus Eisenbichler. Także takim oto akcentem kończymy ten odcinek. Trzymajcie się do następnego. Elo!